Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiejszy filmik powstał pod wpływem komentarza, więc dzisiejszy filmik jest odpowiedzią na jeden z komentarzy, który nie zacytuję dosłownie, ale brzmiał on mniej więcej tak. Proszę nie podwijać spodni, bo to jest nieeleganckie. I owszem, podwinięcie spodni jest nieeleganckie i podwinięcie spodni pochodzi z plebsu. Ale czy my o tym wiemy? I czy zanim coś skomentujemy, nie powinniśmy poznać historii? Mogłoby się wydawać, że coś takiego prostego jak podwinięcie spodni nie ma swojej historii. Postaram się przedstawić Państwu historię podwijania spodni. Jak mówiłam wiele lat temu na swoim kanale o filmiku o stylu marynistycznym i skąd się wziął, podwinięcie spodni jest z nami tak długo jak historia pracującego człowieka. W tym przypadku marynarza. Szerokie białe spodnie. Mamy białe spodnie, bo odbijają promienie słoneczne. I co robił marynarz? Miał szerokie nogawki i te szerokie nogawki podwijał aż za sznurek, który mu przytrzymywał spodnie. I to było pierwsze podwinięcie. Ale w dzisiejszym filmiku przyjrzymy się podwinięciom tym troszeczkę późniejszym i tym mniej wywiniętym do góry. Zaczynamy! Podwijanie nogawek spodni to prosty gest, ale o bogatej historii w modzie, zarówno praktycznej, jak i symbolicznej. Oto krótka historia podwiniętych spodni w modzie, od funkcjonalności po trend. Praca i funkcjonalność. W XIX wieku i na początku XX wieku podwijanie nogawek było głównie funkcjonalne. Rolnicy, robotnicy czy żołnierze podwijali spodnie, by uniknąć zabrudzenia, zmoczenia lub wplątania w maszyny. W modzie militarnej w czasie I i II wojny światowej żołnierze często podwijali spodnie noszone do wysokich butów. Był to element praktyczny i regulaminowy.
A tak a propos rolników i poszukiwaczy złota, to właśnie wtedy powstał dla nich materiał dżinsowy. A że dżins w tamtych czasach był wyjątkowo twardy i gruby, bo musiał bardzo długo służyć rolnikom i również z tego też powodu posiadają spodnie dżinsowe nity, właśnie po to, żeby kieszonki nie urywały się zbyt często, kiedy pracownicy budowlani będą wkładać narzędzia. Wszystko w odzieży dżinsowej jest przemyślane. Więc wracamy do tego grubego materiału dżinsowego, który był pierwszą odzieżą roboczą. Więc ubrania robocze były szyte mniej więcej na jedną wysokość, na jedną długość i różniły się tylko szerokościami, a czasami i nie, bo jak pamiętamy, kombinezony trzy ogrodniczki miały regulowane ramionczka i zwyczajowo były bardzo szerokie, właśnie po to, żeby zmieścił się do nich i chudzielec, i ten troszeczkę grubszy pracownik rolny. Więc jak odzież robocza szyta była mniej więcej na jeden rozmiar, więc nogawki trzeba było po prostu podnosić. I czym więcej podwinięć, tym spodnie mniej się brudziły, jak już wspomniałam. To takie moje małe a propos, aby bardziej zrozumieć, dlaczego właśnie tak. Ale po II wojnie światowej pojawił się styl młodzieżowy. To lata 50. i 60. Rockabilly i subkultury rock'n'rollowe. No i oczywiście jeden z najsłynniejszych, Elvis Presley, który również pojawiał się w spodniach jeansowych z podwiniętymi nogawkami. Zapewne też pamiętacie Państwo z różnych filmów z tamtych czasów, kiedy to młodzież, chcąc posiadać obcisłe dżinsy, kąpała się w gorącej wodzie, aby spodnie dopasowały się do ciała, bo wtedy nie było rurek. W latach 50. młodzież zaczęła nosić podwinięte dżinsy jako wyraz luzu i nonkonformizmu. James Dean i Elvis Presley zainspirowali tłumy chłopaków do podwijania Levi'sów, czyli po polsku Lewisów. Rebelianci mody. Podwinięte nogawki stały się częścią stylu grease. A co oznaczało to greasers? Czyli młodzi ludzie, którzy skupiali się w tej subkulturze greasers, nosili skórzane kurtki, dżinsy z podwiniętymi nogawkami, białe t-shirty również z podwiniętymi rękawami, czasem koszule w kratę. Mieli włosy zaczesane do tyłu na brylantynę lub olej, stąd nazwa greaser, smar, tłuszcz. Słuchali rock'n'rolla i rockabilly, na przykład Elvisa Presleya wcześniej wspomnianego.
Kojarzyli się z młodzieżowym buntem motocyklowym i filmami z Jamesem Deanem, czyli słynny buntownik bez powodu. W latach 80. i 90. pojawił się styl preppy and hip-hop. Dwie dekady, dwa zupełnie różne światy. Z jednej strony preppy, podwinięte chinosy, mokasyny, z drugiej ulica, jedna nogawka podwinięta, oversize'owa i sneakersy. Osoby, które pamiętają lata 90., to również i pamiętają, jak często w teledyskach pojawiały się zespoły, gdzie dziewczyny zespołu Salt-N-Pepa również nosiły jedną nogawkę podwiniętą, a drugą opuszczoną. W XXI wieku trendy na podwinięcie spodni również powróciły w bardzo mocnym stylu. Zwłaszcza od kilku lat mamy super szerokie, super wysokie, długie podwinięcie prostych nogawek spodni jeansowych. Moda wraca. Dziś podwijanie spodni to detal, który mówi: znam się na stylu. Współczesne podwijanie spodni to już nie tylko trend, ale dekadencja stylu. Minimalistyki, vintage girls, streetwearowcy. Każdy robi to po swojemu. Od lat 2010 podwijanie nogawek znów stało się modne jako sposób na pokazanie butów, skarpetek lub stworzenie luźniejszego looku. Uniseksowy detal. Podwinięcie nogawki to już nie tylko domena męskiej mody. Kobiety także stylizują dżinsy i chinosy w ten sam sposób, zarówno w stylu streetwearowym, jak i minimalistycznym. Zrównoważona moda. Dziś podwijanie to również alternatywa dla skracania spodni. Forma praktyczna i świadoma. Pamiętajmy tylko, że są pewne zasady dotyczące podwijania nogawek. Jeżeli masz krótkie, a w dodatku jeszcze masywne nogi, szerokie podwinięcie natychmiast sprawi, że Twoje nogi będą jeszcze bardziej masywne i jeszcze krótsze. A jak podwijać spodnie? Pierwsza podstawowa zasada. Zależy, z jakiego materiału uszyte są spodnie. Jeżeli to gruby materiał, to lepiej podwinąć raz, ale szeroko. Jeżeli masz chinosy, czyli spodnie materiałowe zwężane do dołu, co najlepiej zrobić? Zaprezentować w stylu preppy fantastyczne, kolorowe podkolanówki czy skarpetki. Więc wtedy zawinięcie będzie drobne, ale kilka razy.
Czasami podwinięcie ma zaprezentować Twoje szalone buty, albo po prostu chcesz pokazać swoje sztyblety, chcesz pokazać swoje botki, przypuśćmy na obcasie, lub inne fantastyczne buty. Wtedy podwijasz zawsze powyżej cholewki. Klasyczne podwinięcie raz czy dwa. Jednak pamiętajmy, że podwinięcie będzie wyglądało prostacko, chamsko, niechlujnie, jeżeli spodnie będą brudne i zniszczone. To nie o to chodzi, że potargały mi się nogawki na dole i ja je wywijam i takie potargane są wywinięte, bo wczoraj byłam świadkiem, właśnie chłopak szedł w tak potarganych spodniach. To jest niechlujstwo. Musimy odróżnić niechlujstwo od stylu zamierzonego. I tu przechodzę do drugiej części tego filmu. Jak powiedziałam na początku, osoba, która zajmuje się stylizacją, osoba, która kocha modę, zna trendy, zna historię mody, dobrze wie, i tutaj powinnam przytoczyć po raz milionowy fragment z kultowego filmu Diabeł ubiera się u Prady, gdzie Miranda tłumaczy, dlaczego ty masz na sobie modry sweterek, ponieważ przykładowo w tym filmie Oscar de la Renta wypuścił x lat wcześniej modre sweterki. I dlatego ty później w tak zwanym Primarku, czy Primarku po polsku, znalazłaś modry sweterek kilka lat później. I to samo się dzieje z podwinięciami. Jeżeli jesteśmy fashionistkami, które znają gruntownie i historię mody, i trendy, i projektantów, i ich projekty, to dobrze wiedzą, że podwinięcie podwinięciu nierówne. I jak ja podwijam spodnie, mam świadomość tego, że przy moim niskim wzroście skracam sobie nogawki. Ale to podwinięcie jest po to, żeby było, przypuśćmy, modnie, zabawowo, czyli zabawnie, albo na przykład chcę pokazać świetne buty. To jest właśnie stylizacja. I tego typu komentarze, że proszę nie podwijać, bo to jest nieeleganckie, nie mają sensu, bo jeżeli chcesz być elegancką kobietą, to zawsze masz spodnie dopasowane do butów. Więc albo chodzisz cały czas w tym jednym modelu spodni i w jednym modelu butów, który masz spodnie docięte do tego modelu butów, lub Bawisz się modą, fakturą, czasami kolorem, czasami formą swoich ubrań. Podwinięcie to również sztuka, nie zapominajmy. I przypominam, podwinięcie podwinięciu nierówne. Jeżeli podwijasz brudne, potargane spodnie, nie ma w tym nic kultowego, ani eleganckiego, ani zabawowego. To jest tylko i wyłącznie czyste niechlujstwo. Żeby spodnie były podwinięte kultowo, to czasami trzeba naprawdę wiele lat uczenia się stylizacji, uczenia się własnego ciała, a co najważniejsze, trzeba dokładnie wiedzieć, jak poruszać się między tegorocznymi trendami, aby nie być passé. To też bardzo ważne. Więc przypominam i jeszcze raz podkreślam, żeby wypowiadać się na jakikolwiek temat, trzeba mieć gram wiedzy. A wiedza, niestety, aby posiadać wiedzę, niestety, trzeba troszeczkę poczytać, trzeba troszeczkę pooglądać, trzeba pomyśleć. Wszystko w dzisiejszych czasach ma swoją historię. Nic nie wzięło się znikąd. Wszystko ma swoją historię. Tak też więc starajmy się dotrzeć do źródeł. Mam nadzieję, że nikt się nie obraził, ale niestety stara zasada. Jeżeli chcesz cokolwiek mówić, musisz coś wiedzieć na ten temat. Dlatego starajmy się pogłębiać naszą wiedzę w każdym wieku. Podsumowując, podwinięcia skracają nogi, podwinięcia dodają objętości, podwinięcia dodają troszeczkę czasami, zależy od stylizacji, niechlujnego wyglądu. Więc jeżeli podwijasz spodnie, musisz wiedzieć, co w tym momencie chcesz osiągnąć. A żeby wiedzieć, no to musisz ćwiczyć. I oczywiście do tych ćwiczeń serdecznie wszystkich zachęcam, bo moda to ogromna, rozległa dziedzina nauki. Książek, które powstały na temat mody i to od wielu dziesięcioleci, jest ogromna ilość. Więc jeżeli chcemy być osobami, które płynnie poruszają się w obszarze mody, powinnyśmy Jak najwięcej właśnie tego typu książek czytać. No i co najważniejsze, bardzo dużo mierzyć, przymierzać, przekładać, po prostu bawić się modą i tym, że dopóki jesteśmy kobietami, możemy wybierać w całej gamie kolorystycznej. Ja serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że się Panie dobrze bawiłyście. Proszę napiszcie w komentarzach, czy Wy podwijacie spodnie, czy jesteście całkowicie przeciwne, bo elegancka kobieta to zawsze elegancka, która ma dopasowane spodnie do obuwia. Albo może jesteście fashionistkami i podwijacie spodnie na wszystkie możliwe sposoby. Ja serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że wyjaśniłam gruntownie, wytłumaczyłam sprawę z podwijaniem nogawek. I oczywiście zachęcam do oglądania kolejnych filmów.